Ula pobiegła.
Kommt aus Deutschland, aber der war auch oft in Amerika bei der Familie.
No, robi wrażenie.
Czekaj, stój.
S jeden.
Stój.
No.
Ja zadzwonię do Izy, spróbuję. Nie tak. Masz.
Idź.
Czekaj, głośnik.
Kamerę chyba nie głośnik.
Mam kamerę.
Ja, ale ja nie mam cię na kamerze.
A most nie masz?
Nie, poczekaj.
Ja idę. Czekaj. Tu czekaj, bo muszę odwrócić ci. No idziemy. Widzisz? A jak buja...
Pokaż jej dół.
To jest początek, to idzie tam do środka. Czekaj, stój. Tam jest skocznia. Tam jest w dół. A tyle przed nami. Tu nawet ludzie o laskach chodzą, o kulach, a nawet z psami w rękach. To z psami to powinno być wejście zabronione.
Ale psy na rękach.
O, tu na środku mniej buja. Najgorzej jest na końcach.
Ja, ja.
To tylko na przełamanie swoich lęków. Dobra, na razie, bo się muszę skupić.
A już z powrotem lód.
No bo już wiemy, jak się, jak to funkcjonuje, no.
Ale rękę muszę trzymać, bo się boję, że się przewrócę.
To akurat mniej buja. Buja tylko tam właśnie, tu przy tych, tam będziemy wychodzić i schodzić.
No pan powiedział, że jakby równo ludzie szli, to by nie bujało.
Ale tu nie jesteś w stanie, bo jak teraz wie, wieje, nie?
Więcej wieje chyba, nie?
O. <laughs> Krzyczą, bo pod nami. <laughs> Uuu! Uuu! Alalilu!
No, zabawa.
Fajne miasteczko. Tam też jest knajpka. Tam można siąść w sumie.
A gdzieś w Willingen byśmy siedli.
Albo no, w centrum.
Tam w tych fajnych knajpeczkach.
O, teraz przywiewa. <laughs> No.
To jest chyba centralnie na środku.
No tu będzie naj, najwyższy punkt. O, teraz tu buja.
Aż gra muzyka.
A, widzę Polacy wszędzie. <laughs> Pozdrawiam. <laughs>
O, teraz buja, w tamtą stronę nie bujało.
A zostało nam jakieś może dwieście metrów? Może nie.
No to już nie muszę jechać do Czech na Tower.
No ale tam jest inaczej.
Tam jest najdłuższy w Europie.
Ale tam jest stały, on jest stały, a ten, a ten jest na linach.
Taki sam. Taki sam jest.
No nie chce mi się wierzyć.
Wiszący taki sam.
O, teraz wieje.
Muss aber nicht sein.
Ja, aber in der Stadt hier gleich beliebt ist dieses Edelstahl von Bakterien.
Tu tak nie widać nawet wysokości, tyle co z boku patrzysz. Pod nogami tak nie widać.
No widać, widać. Nie no, może przesadziłem, ale...
Ale nie zwracasz uwagi, bo patrzysz przed siebie.
Nie no, może nie, przesadziłem, to będzie może z dwieście metrów nad, nad, nad tym. Znaczy tam zobaczymy, bo tam jest wywieszka, to zobaczymy, jak wysoko on jest usytuowany.
To może poczekamy za Anetą, to Marcin se przejdzie.
No zobaczymy.
No niech przejdzie, bo on chciał.
No siedem minut, siedem, nie, no minuta, no osiem minut, gdzieś dziewięć minut jest i idziemy już. No pomału gdzieś piętnaście dwadzieścia minut trzeba to przejść. Zawsze sobie możemy wpisać w C V, że byliśmy dwadzieścia minut w niebie.
No.
No, tyleśmy przeszli.
Czekaj, zrobię ci zdjęcie, stój.
Dobra. Come on. Come on everybody.
Czekaj, jeszcze zdjęcie tylko. Bo przedtem się bałam, teraz się nie boję.
Was kannst du fahren?
Da hinten stehen wahnsinnig viele Windräder.
Oh, wie
Auf einem.
Ich gucke lieber ein bisschen an die Seite.
Końcowa. Piękne widoki.
Fajne ścieżki, tu na rowerami jeżdżą. No genialnie to mają. Cały Willingen jest tam.
Ja, da wird schon nichts passieren.
Zdobyte.
Ik denk, ik, ik ben nou uitgegroeid, denk ik.
Ja.
Ale, ale się nam zrobili w pasach.
Nie dałam rady.